Gość Radia Lublin.
Jest 8:15. Dzień dobry, przed mikrofonem Renata Chrzanowska, a dziś u nas w studiu gość Radia Lublin, wicewojewoda lubelski, pan Andrzej Maj. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam mieszkańców Lubelszczyzny w ten piękny czwartkowy poranek, tłusto-czwartkowy.
Mamy tłusty czwartek, ale problemy są też poważne. Stoimy, jest na początek taki cytat. Stoimy dzisiaj w obliczu bezprecedensowego kryzysu, który zagraża fizycznemu przetrwaniu naszych gospodarstw. Tak głosi Federacja Branżowych Związków Producentów Rolnych. Apeluje do rolników o udział w jutrzejszym ogólnopolskim proteście. Rolnicy mają blokować drogi, mają blokować przejścia graniczne. Wskazują na zalewanie polskiego rynku i unijnego rynku towarami rolno-spożywczymi z Ukrainy, ograniczenia narzucane przez tak zwany Zielony Ład i zbyt wyśrubowane wymogi środowiskowe we wspólnej polityce rolnej unijnej. Panie wojewodo, czy my mamy rzeczywiście do czynienia z bezprecedensowym kryzysem w rolnictwie, czy to jeszcze nie jest kryzys? No i jak na te protesty powinny zareagować władze, pana zdaniem?
Znaczy sytuacja na wsi polskiej, ale też europejskiej staje się coraz bardziej trudniejsza. No i dzisiaj rozgrywają się najważniejsze decyzje, które wpłyną na najbliższe lata na rolnictwo w Unii Europejskiej i w Polsce. Tak? No my jesteśmy jeszcze takim rynkiem rolniczym, który się rozwija i jest tam zawsze przy tych zmianach o wiele trudniej niż już takim wyspecjalizowanym, bardzo mocnym gospodarstwom w zachodniej Europie. Chociaż mamy już bardzo dobre rolnictwo. My od 2004 roku naprawdę zainwestowaliśmy w rolnictwo bardzo dużo poprzez pieniądze europejskie. Mamy już na światowym poziomie gospodarstwa, ale jeszcze one są mniej odporne na te wszystkie zmiany niż gospodarze w Niemczech, Holandii czy Belgii. Dlatego ten czas jest ogromnie ważny dla rolników i rozmawiam z nimi codziennie, ze związkami zawodowymi. Byłem na protestach poprzednich. Wczoraj mieliśmy bardzo dobre spotkanie z przedstawicielami Izby Rolniczej, ale też wszystkich związków zawodowych, które organizują te strajki, które zaczynają się jutro. I powiem pani, że rozumiem to ich niezadowolenie, bo rzeczywiście te decyzje, które dzisiaj zapadają na poziomie Komisji Europejskiej, mogą naprawdę ograniczyć produkcję żywnościową w Europie, a co za tym idzie też po prostu wpłynąć na kondycję naszych gospodarstw.
No, protesty są też w całej Europie. Jeszcze o tym może później wrócimy w naszej rozmowie do tego wątku. Wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, który niedawno był w Lublinie, zapowiedział wzmacnianie kontroli towarów na granicy polsko-ukraińskiej, które wpływają, wjeżdżają do Polski z Ukrainy. Co jest kontrolowane, pod jakim kątem, czego dotyczą te kontrole i czy są już jakieś efekty?
Znaczy te kontrole zawsze się odbywały. Nasze służby z tymi, którymi współpracuje wojewoda, są cały czas w gotowości. Mówię tu o inspekcji weterynaryjnej, inspekcji Jakości Artykułów Rolno-Spożywczych. Mówię tu o Państwowym Inspektoracie Sanitarnym. Oczywiście ten czas, który teraz jest, gdzie tego towaru wjeżdża do Polski bardzo dużo, no też powinien być uzbrojony w nowe procedury, dlatego że no, to wszystko, na czym funkcjonujemy, to jeszcze czasy przedwojenne, kiedy ta granica europejska była szczelna. Dzisiaj jest otwarta, jeżeli chodzi o granicę z Ukrainą. I my jako Lubelszczyzna jesteśmy najbardziej narażeni, bo jesteśmy tym rejonem przygranicznym, na wpływ tego towaru, który wjeżdża na nasze zdrowie, ale też na sytuację na rynku tych towarów. Dlatego podjęliśmy takie decyzje, żeby postawić te wszystkie służby jeszcze bardziej w stan gotowości, żeby po prostu też uświadomić, jaką mamy sytuację, bo być może było to tak, że to się po prostu toczyło cały czas takim trybem przedwojennym jeszcze. No niestety teraz trzeba to wszystko wzmacniać, zaostrzać i wszystkie służby.
A co się kontroluje na granicy? Kontroluje się jakość, zgodność z procedurami, plomby?
Tak, no kontroli jest kilka, bo mamy też pierwsze zakwalifikowanie do tego, czy to jest towar, który przejeżdża tranzytem przez Polskę, czy on będzie docelowo rozładowywany w Polsce. Także są badania organoleptyczne, są badania fizykochemiczne, są badania laboratoryjne, tam gdzie trzeba. Po to wszystko, żebyśmy byli po prostu bezpieczni. Oczywiście zawsze się w takich sytuacjach mogą pojawić jakieś odstępstwa od tego, co się dzieje, ale generalnie no, sprawdzamy teraz bardzo mocno, nastawiliśmy wszystkie służby, także i te mundurowe, także i wczoraj rozmawialiśmy z rolnikami, żeby każdy element, który niepokoju, który widzą, bo dużo dochodzi do nas sygnałów od samych rolników, że tam jest przeładowywane coś w tym miejscu, to wszystko będzie sprawdzane i prosimy też, żeby do Urzędu Wojewódzkiego takie procedery zgłaszać. A poza tym postawiliśmy wszystkie służby, także te mundurowe, żeby po prostu szczególnie zwracały uwagę na transporty, które idą z granicy i naszych urzędników na granicy, bo jeżeli chodzi o służbę skarbową, no to towar, który przejeżdża przez Polskę, jest plombowany, on jedzie do portu. Zauważyliśmy, że sporo tego towaru idzie na Litwę i do Kłajpedy, do portu. Są pewne podejrzenia, że on może nie dojeżdżać do portu w Kłajpedzie, bo my, jeżeli chodzi o kontrolę celną, zdejmujemy te plomby przed granicą polską, litewską. Ale to wszystko jest w fazie jeszcze badania, ale największy problem, jeżeli chodzi o rynek, to pojawił się już wcześniej, dlatego że tego zboża po prostu przyjechało w formie zboża technicznego, ktoś podjął taką decyzję i magazyny mamy pełne. Pierwsze pełne magazyny były w województwie lubelskim, a szczególnie zaczęło się to od powiatów przygranicznych, tomaszowskiego, hrubieszowskiego, gdzie ten koszty transportu były najniższe i tam to zboże zostawało. No i dzisiaj mamy tego zboża naprawdę sporo i te ceny są niskie.
Bardzo tutaj akcentował między innymi także wiceminister, ale i rolnicy bardzo akcentują sprawę cukru. Według wyliczeń Krajowej Grupy Spożywczej od wybuchu wojny import cukru z Ukrainy wzrósł niemal 35-krotnie z około 20 tysięcy ton cukru rocznie do 700 tysięcy ton. To generuje problemy ze sprzedażą i w ogóle z obrotem cukru na rynku cukru nie tylko w Polsce, ale w ogóle na rynkach europejskich. Podobno na dodatek dotyczy to wzmożenia produkcji na Ukrainie, która się podobno podwoiła. Są takie zapowiedzi ograniczenia tego napływu. Czy i na ile można to powstrzymać?
Znaczy, no trzeba będzie reagować. Ja mam nadzieję, że będzie reakcja Ministerstwa Rolnictwa na ten problem. Oczywiście jest cały czas monitoring prowadzony. Jeżeli miałoby to zachwiać bardzo mocno rynek i ograniczyć produkcję u nas w przyszłości, no bo rolnicy się boją, że po prostu jeżeli tego cukru dojedzie bardzo dużo, to będą mieli problemy z cenami już w tym roku i wtedy się zaczną ograniczenia produkcji buraka cukrowego, gdzie jesteśmy też jako Lubelszczyzna potentatem. Trzeba będzie reagować. Już pewne symptomy rozmów na poziomie europejskim są, że będziemy mogli taką reakcję zastosować. Ja przypomnę tylko, że my dzisiaj zastosowaliśmy taką niezgodną z prawem unijnym regulację ograniczenia wjazdu czy tych czterech zbóż i pasz z tych zbóż i ono funkcjonuje, tak? Ono nie było zgodne z prawem europejskim, no ale komisja, widząc problem, po prostu
Przymknęła oczy i nie karze.
nie wszczyna żadnych procedur. No i zauważyła to, bo w projekcie rozporządzenia, który ma zacząć funkcjonować od 5 czerwca, już taka furtka jest, że państwo członkowskie, jeżeli widzi, że jest wpływ na rynek, już nie informuje tylko Unię Europejską i w ciągu 10 dni może, jeżeli Komisja Europejska się nie wypowie negatywnie, zablokować wjazd tego towaru. Także to już jest pewien progres, który no, będzie od czerwca. Dlatego bardzo mocno trzeba monitorować teraz wjazd tego cukru do tego czasu, bo być może trzeba będzie zastosować jakieś niestandardowe regulacje wcześniej jeszcze, niestety.
Czy pan myśli, że Komisja Europejska jeszcze się ugnie? Bo jak na razie mamy tylko te furtki pootwierane, a cła są, zawieszenie ceł jest dalej przedłużone aż do czerwca 2025. I ten mechanizm obronny jest taki dosyć ogólny na wypadek znaczących zakłóceń.
Już się komisja przygina i to jest efekt tego, że komisja zauważyła, politycy europejscy i urzędnicy zauważyli, że rolnicy w całej Europie strajkują i to, że nasi rolnicy strajkują, no to po prostu popieramy te strajki, bo one pomagają ministrowi Siekierskiemu po prostu w rozmowach z Komisją Europejską. I mówię, już wczoraj pani von der Leyen wycofała się z ograniczenia stosowania pestycydów. No to presja ma sens zawsze i przy takich decyzjach ważnych, które będą później na lata i w kwestii Zielonego Ładu, i w kwestii ograniczeń wprowadzania na rynek towarów ukraińskich, to na pewno ma sens. Także monitorujemy te strajki, te protesty rolników. Oni się solidaryzują z rolnikami z innych części Europy i będziemy chcieli, żeby zadbać o ich bezpieczeństwo na tych protestach, bo szykują się naprawdę duże protesty od jutra na województwie lubelskim.
Naszym gościem jest wicewojewoda lubelski pan Andrzej Maj. Na dalszą część naszej rozmowy zapraszamy na radiolublin.pl. Polityka klimatyczna. Może też się nad tym troszkę, o tym trochę porozmawiajmy, bo ta polityka klimatyczna, jakkolwiek potrzebna, tak zwany Zielony Ład, te wyśrubowane normy środowiskowe we wspólnej polityce rolnej staje się ogromnym problemem, zwłaszcza mocno, szczególnie mocno podnoszą to rolnicy właśnie w Europie protestujący, że te mechanizmy tak naprawdę likwidują produkcję rolną. Czy jest jakiś pomysł, nie wiem, w rządzie, czy może są jakieś postulaty, które by rozwiązały ten problem, nie wiem, odłożyły w czasie, stworzyły większe konsultacje?
Znaczy, w ogóle nie mamy teraz dobrego czasu na wprowadzanie tych ograniczeń środowiskowych, jeżeli chodzi o rolnictwo, dlatego że my dzisiaj musimy się przestawić na tryb trochę wojenny, no bo jesteśmy przygranicznym państwem, gdzie trwa regularna wojna. Wręcz my jesteśmy w ciągłej gotowości, bo jak słyszeliśmy, prawie co kilka dni mamy problem, musimy podrywać śmigłowce, bo rakiety są kierowane w naszą stronę, one zawracają. Mieliśmy też przypadki, że wleciały w naszą przestrzeń powietrzną. Także my musimy być cały czas czujni. I dzisiaj jest czas na zbrojenie się, na przestawienie gospodarki, na zbrojenie się i na zapewnienie bezpieczeństwa żywnościowego. My nie możemy dzisiaj sobie w Europie pozwolić na to, żeby sprowadzać żywność spoza Europy, a u siebie to ograniczać. Raz, że to jest gospodarczo nie do przyjęcia. Dwa, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bo przecież bezpieczeństwo żywnościowe jest no, chyba na drugim miejscu. To militarne jest ważne, no ale no, jak nie ma co jeść, no to jest problem, albo jedzenie jest bardzo drogie. Także musimy tutaj naprawdę zmienić myślenie w Europie. I ja zauważyłem już, jeżeli chodzi o rząd, że taka postawa jest polskiego rządu, że dzisiaj nie jest czas na te rzeczy. No one naprawdę wprowadzają dużo zamieszania. To Komisja Europejska na czele z komisarzem Wojciechowskim no, pracowała nad tym przez wiele, wiele lat. Wprowadziło to bardzo dużo zamieszania, nawet jeżeli chodzi o dopłaty do rolników, no jeszcze ekoschematy są niepłacone, nie wiadomo jak to bardzo rozliczać, także no jest jakieś zamieszanie. Rolnicy naprawdę potrzebują dzisiaj tych pieniędzy z Unii Europejskiej, potrzebują stabilizacji i chcą produkować dobrą polską żywność. Ja tylko powiem pani, że jeżeli chodzi o ograniczenie środków ochrony roślin, to jeżeli w Europie mówi się o ograniczeniu o połowę środków, i ja się z tym zgodzę, bo ja nie chcę też, żeby było coś, żeby jakieś pozostałości zostawały w żywności, ale na przykład taka Holandia używa chyba 8 razy więcej tych środków niż Polska. No to jeżeli oni ograniczą o połowę i my ograniczymy o połowę, no to zobaczmy, jak to się odbije na ich plonach, a jak się to odbije na polskich plonach. Także no, to jest, wydaje mi się, że to też nie można traktować tego całościowo, tylko trzeba to bardziej dopracować. Iść w tym kierunku oczywiście, ale wydaje mi się, że teraz, dopóki ta wojna trwa, zajmijmy się naprawdę rzeczami poważnymi, bardzo poważnymi.
To jeszcze jeden problem, który się pojawił niedawno. W Sejmie zaprezentowano założenia projektu dotyczącego zakazu hodowli zwierząt na futra. Tam są zapisy o pięcioletnim okresie vacatio legis dla tego zakazu, o systemie odszkodowań dla hodowców, odpraw dla pracowników, którzy stracą zatrudnienie, ale jest ogromny opór ze strony rolników i hodowców tych zwierząt futerkowych. Twierdzą, że ta działalność przynosi wpływy podatkowe do budżetu w wysokości kilkuset milionów złotych, a w wyniku zakazu zatrudnienie straciłoby kilkadziesiąt tysięcy osób. Jak pan przewiduje, będzie nowa wojna o tę hodowlę zwierząt futerkowych na futra?
No, wydaje mi się, że niepotrzebna i znowu powtórzę chyba dzisiaj to trzeci raz, że to nie jest czas na ograniczanie produkcji na terenach wiejskich. Naprawdę, no, rolnicy są w trudnej sytuacji, są mocno zakredytowani i ta branża, ona i tak powoli gaśnie, no bo samego zainteresowania wśród konsumentów jest coraz mniej. Były dobre akcje prowadzone, jeżeli chodzi o świadomość konsumencką w tym kierunku i ona powoli też się wygasza. I też powiem, że o tym trzeba na pewno rozmawiać, tak? No bo ja rozumiem to, że to jest jakaś tam hodowla kontrowersyjna, ale uważam, że w tym momencie nie jest czas na wprowadzanie tych ustaw i znowu podpalanie tych terenów wiejskich i w tym momencie. My naprawdę musimy się konsolidować, żeby zapewnić to bezpieczeństwo naszym mieszkańcom żywnościowe, żeby ustabilizować sytuację rolników, którzy i tak wyjdą w jakiś sposób poturbowani pewnie no, przez tą wojnę. No niestety, no, mieliśmy rynek zamknięty, otworzone zostały granice.
Czyli zniesione cła na produkty,
Tak, no tak chce Europa pomagać Ukrainie. No ja uważam, że ta pomoc powinna iść z drugiej strony, jeżeli chodzi o ograniczenie, o utrzymanie naszych rynków, tego co budowaliśmy od 2004 roku wielkimi wyrzeczeniami, bo niektórzy mówią, że ci rolnicy, jakimi oni traktorami wyjeżdżają. No trzeba sobie też powiedzieć, że to są w większości na kredyt ciągniki i taki rolnik ma kilka tysięcy raty kredytu co miesiąc i on musi po prostu to wszystko wypracować, żeby zapłacić każdego miesiąca tą ratę. Oczywiście one były z dofinansowaniem Unii, ale no nie było stać rolników tak, żeby własne środki wyłożyć.
ale nie za darmo.
Także ja odłożyłbym to do rozmów, ale bym nie podpalał w tym momencie, bo jest naprawdę i tak bardzo gorąco na polskiej wsi.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę i za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem był wicewojewoda lubelski, pan Andrzej Maj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.